Siema, z reguły pokazuję, jak wygląda efekt końcowy moich prac nad różnej maści sprzętami. Teraz pokażę Wam, jak wyglądają zawsze podstawy, kiedy biorę coś na biurko, skądś wywlekam z piwnicy, ktoś mi podaruje. Sprzęt unitrowski rzadko kiedy bowiem kupuję. Tu mamy wzmacniacz PW913. Tak, taki ładnie obdarty cały, który dostałem kiedyś od... Dostałem, no bądźmy szczerzy, kupiłem, tak? Od znajomego i chyba nie zrobiłem na tym dobrego interesu, jak zobaczyłem dopiero w domu u siebie na biurku, co mam. Troszkę się zdenerwowałem. No, sprzęt wybitnie był grzebany. Widać, że było kombinowane z nim w końcówce mocy, a widać to już na pierwszy rzut oka. Ktoś przykleił jakieś naklejeczki. Zrobił to, kurczę, kable jakieś niektóre. Tego nie będzie widać. Kocie, zamknięte drzwi, nie wchodź. Pewnie nie widać tego, no ale te przewody nie są nawet izolowane tutaj. No tu jest odwalona jakaś hała. Zresztą nie tylko tutaj. Mamy tutaj pourywane kable, poodpruwane gniazda, przeróbeczki, proszę, przeróbeczki. Fachowo dorabione jakieś dodatkowe wejścia, wyjścia. Cholera wie, co autor miał na myśli. Nie chce mi się nawet patrzeć w schemat, dokąd biegną te kabelki. Gniazdo jest po prostu wykończone pięknie. Takiego majstersztyku to jeszcze nie widziałem nigdy. Wpieprzone na odpieprz, na kurde wkręty i to jeszcze krzywo wychechłana nie wiadomo czym, krzywa dziura. Tego oczywiście pewnie nie widać dobrze, ale cieszcie się, że tego nie widzicie, bo to jest mistrzostwo świata. No kurde, ja się zastanawiam, kto ten sprzęt robił, czy to jakiś kurczę tetracz domowy, czy robił to jakiś szwagier za flaszkę. Oczywiście flaszkę wziął w ramach zaliczki, tą flaszkę już podczas robienia tego sprzętu wychlał, bo nawet kurde ja po pijaku bym takiej czegoś tak genialnego nie wymyślił, albo robił to, nie wiem, jakiś rzeźnik. Już pomijając to, że pourywane są tu ścieżki, polutowane jest wszystko w końcówce mocy, gdzie idą przecież duże prądy na odpierdziel, <clears throat> bezpieczniki o niewłaściwej wartości, od razu mi się to w oczy rzuciło. Nie wiem, czy w Polsce w ogóle robili bezpieczniki z tego typu paskami. No i sprzęt mi swojego czasu dał do myślenia, nie? Bo na początku stwierdziłem, że będę ambitny, zaszpanuję i doprowadzę ten złom do ładu, nie? No i że będę miał się czym pochwalić, że kurde umiem tyle zrobić, nie? Że naprawiłem tak beznadziejny ten przypadek, ale zastanawiałem się, gdzie jest miejsce, gdzie należy postawić sobie granice, na ile ratujemy sprzęt za wszelką cenę, a na ile lubimy się cieszyć jego brzmieniem, tak? No i gdybym miał reperować wszystko, no to nie miałbym chyba czasu na cieszenie się brzmieniem tego sprzętu, nie? I no stwierdziłem, że na kilka miesięcy ładnych sprzęt pójdzie na śmietnik, bo śmietnik, no kwalifikowałby się na śmietnik, ale wylądował on w piwnicy u mnie chociażby na części, nie? Transformator jest ponoć dobry, kumpel, który mi go sprzedawał, podłączał to jakoś przez żarówkę, nic mu tam nie wywalało. No w takim stanie, no to swoją drogą gratuluję mu odwagi, że podłączył to przez żarówkę nawet, nie? No i zostałem ze szrotem, no i co więcej mogę powiedzieć o stanie jego, no.
To jest dramat, kurwa. To jest dramat.
Dokładnie, no i zamurowało mnie, stwierdziłem, że nie robimy tego za wszelką cenę. Ale nie to jest jeszcze najgorsze. Wiecie, co jest gorsze od niesprawnego PW9013?
Dwa niesprawne PW9313. Ten egzemplarz w stanie, który już rokuje, przywlokłem z OLX-a za grosze. Nikt go nie chciał, bo ktoś mu urżnął kabel. Oczywiście po co iść do sklepu kupić kawałek kabla, wtyczkę, jak można rozpierdzielić unitrę starą. No. Ten kto to na to wpadł, powinien się w piekle chyba smażyć. No i sprzęt nie miał też gałek, nie? No to trzeba było spuścić ceny na tym OLX-ie, puścić go za grosze. Tak się przypomniałem sobie, że mam przecież PW drugie w piwnicy z kompletem gałek, wstawienie kabla to nie jest problem. Spróbujemy sobie z tym, bo to jest fajny wzmacniacz, porównywalny ponoć z Toską 303. Ja wiem, że on radia nie ma i że nie ma tego, nie ma tamtego, ale być może będzie nawet lepszy, nie? No i co? Za pierwszym razem filmik mi się nie nagrał. Gadałem sobie do ściany. Jak to ja? Z reguły w domu albo gadam ze ścianą, albo z kotem. Zdążyłem go rozbebeszyć już troszkę, zdążyłem się mu przyjrzeć. Zdradzę, gdzie zaglądam zawsze jak kładę tego typu sprzęt na biurko po raz pierwszy. Patrzę, czy nie ma żadnych przeróbek. Tutaj ktoś dał jakąś dodatkową żaróweczkę. Nie wiem, możliwe, że żarówka sieciowa uległa przepaleniu. Nie wiem, na ile to jest volt, musiałbym spojrzeć do instrukcji serwisowej na schemat. Być może dał dwie żaróweczki popularniejsze, na przykład 7-woltowe w szereg, a powinna być 15 jakaś. Nie wiem, ale to jest obwód żarówki, to akurat nie problem jest odkręcić. Bezpieczniki sprawdzałem, są całe. Jeśli chodzi o warunki przechowywania tego przez lata, oglądałem sobie, zwracałem uwagę, jak zachowuje się kurz na płytce. Jest on suchy, nie jest on tłusty. To jest jeden znak dobry. Oglądałem sobie potencjometry blaszki. Nie są one jakieś przesadnie czarne, są one takie lekko grafitowe. Chyba nie było tam zbyt wilgotno albo leżał w tej wilgoci krótko.
Na pewno nie był to jakiś tłusty warsztat, garaż czy coś, bo to po prostu lepiłoby się wszystko, a ten brud po prostu schodzi od razu z tego, więc z myciem, odkurzaniem nie będzie większego problemu. Oglądałem też gniazda bezpiecznikowe. Nie są zaśniedziałe, są czyste. To jest też znak dobry. Odrobinę czarne są wyprowadzenia od izostatów, ale to jest odsłonięte na wierzchu, to jest normalne. Oglądałem sobie, czy nie mamy na pierwszy rzut oka nigdzie spalonych żadnych elementów. Nie. Oglądałem tranzystory w końcówce mocy pod lupą. Okazało się, że nigdy, nigdy nie były one zdejmowane, ponieważ mają jeszcze czerwoną farbę niespękaną na śrubach. Farba pełniła rolę plomby, więc odkręcane nie były. Oczywiście nie oznacza to, że końcówka mocy jest sprawna, ale jeśli nie były zdejmowane, no to prawdopodobnie nie było tam nic grzebane. To jest ok, nie? Gruba warstwa kurzu na sprzęcie świadczy też, że w tym sprzęcie nie było niczyich łap od lat. Tylko ta żaróweczka jest ciutkę zastanawiająca, nie? Oglądałem też okolice końcówki mocy tutaj. Nic nie wygląda na upalone. Ten rezystor jest ciutkę jaśniejszy. Może taki był, może z innej bajki. Wątpię, żeby wymieniany był. Wymieniany byłby pewnie w sytuacji, gdy wywaliłoby końcówkę mocy i dość grubo. A że tranzystory końcowe nie były ruszane, prawdopodobnie nie wchodzi to w grę. Oglądałem sobie sprzęt od spodu. Zdążyłem go troszkę odkurzyć już. Poza brudną, niezmytą kalafonią, czego nigdy nie lubiłem, bo to taki syf zawsze wychodzi po latach i bardzo brzydko to wygląda. Nie widziałem pod lupą żadnych połączeń lutowanych, które wyglądałyby na świeże. To jest też objaw dobry, czyli sprzęt nie był grzebany. Końcówka mocy możliwe, że nie była też demontowana. Mamy tutaj preszpan jeszcze izolujący, a podejrzewam, że wiele, wiele ludzi wywaliłoby to na śmietnik, no ale A porównamy sobie. Nie, tutaj jest preszpan akurat, ale bardzo mocno, mowa o tym drugim wzmacniaczu, bardzo mocno przysmażony lutownicą, nie? W tym miejscu zauważyłem tylko spękaną cynę, to jest miejsce do przelutowania na pewno. Być może coś tam nie łączy, no gniazda nie były w żaden sposób przerabiane, nie mamy śladów zbyt dużej ingerencji, grzebania, żadnego rzeźnictwa i myślę, że cała, że tak powiem, w cudzysłowie, naprawa tego ograniczy się do gruntownego wyczyszczenia całości. Tranzystory końcowe, zastanawiam się właśnie, czy zdemontujemy je sobie, żeby dać pod nowe podkładki mikowe i pastę świeżą. Myślę, że to warto zrobić. Wymienione będą elektrolity wszystkie, łącznie z tym sieciowym. Z tej strony widać, że ciutkę jest napuchnięte denko i elektrolit ciutkę z niego wyciekł. Wymienimy elektrolity. Te widać, że są jakieś podejrzane na pierwszy rzut oka, no to te też je oczywiście podmienimy. Prawda, nie widać tutaj, żeby jakiś elektrolit wylał, ale z doświadczenia powiem, że wylane widziałem tylko szare elwy od główne filtrujące w polskim sprzęcie. Nigdy nie widziałem polskiego wylanego kondensatora, a jak robiłem jakiś czas temu Tandberga norweskiego, to widziałem wszystkie wylane elektrolity, więc śmiem twierdzić, że polskie elwy prędzej wysną niż wyleją. Może one są tak izolowane jakoś dobrze, czy mają taką grubą blachę w środku, no w każdym razie są wielkie. W porównaniu do ich współczesnych odpowiedników, nawet na to samo albo nawet wyższe napięcie. Przemyjemy, wymienimy kondensatory, poprawimy luty, przemyjemy potencjometry, izostaty, zobaczymy, co się dzieje z tą żarówką. Wyregulujemy sobie prądy spoczynkowe. Z tego co wiem, w instrukcji serwisowej to robi się to za pomocą pomiaru spadku napięcia na tych rezystorach dwóch, chyba że są jakieś punkty pomiarowe 4 i 5, oni coś wspominali. Trzeba zobaczyć, będzie na schemacie Gdzie to jest? Prawdopodobnie służyć będą do tego potencjometry T2, które oczywiście trzeba będzie pierw wyczyścić. I trzeba będzie dokonać malutkiej przeróbki, którą robią w zasadzie wszyscy. Te dwa tranzystory ponoć bardzo lubią nagrzewać te dwa kondensatory, więc zostaną albo zamocowane na nich radiatory, a jako że są to BF-ki 457, które były wrzucane do naszych sprzętów z oszczędności, z tego co wiem, można je zastąpić BD 139, które są wytrzymalsze, mocniejsze. Oczywiście też zamocujemy tam radiator. Czy coś jeszcze? Regulacja, czyszczenie, przeróbeczka. Myślę, że w zasadzie będzie to wszystko. Oczywiście tam jeszcze przełączniki, trzeba będzie umyć gniazda wszystkie. Tą blachę, która chyba pierwotnie była grafitowa, ktoś chyba, wątpię, żeby taki syf wyszedł z fabryki. Tą górę przeszlifujemy sobie do zera, machniemy od nowa farbą. To jest jakaś obleśna olejnica. Znajdziemy jakiś grafitowy lub czarny lakier ładny. Oczywiście uzupełnimy ten kabel i będzie można cieszyć się sprzętem. To będzie ładna, szybka robota, gałki brakujące, ponieważ tutaj ich nie ma. Między innymi dlatego tego sprzętu nikt nie chciał. Zostaną przełożone z tamtego trupa. Ewentualnie jeśli zajdzie taka potrzeba w trupie, będziemy mieli również przekaźnik, radiatory, znajdzie się troszkę gniazd, izostatów, przełączników. Myślę, że będzie on po prostu egzemplarzem zapasowym, który odpukać mam nadzieję, że nigdy mi się nie przyda do naprawy tego egzemplarza. I wyląduje tamten wzmacniacz z powrotem w piwnicy, bo no, stan jego jest taki, że
A, szkoda kurwa gadać, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
no. Także myślę, że następne filmy umieszczę już Po tym, jak sprzęt zostanie zrobiony, wyczyszczony, żebyście mogli sobie zobaczyć efekt końcowy. Pracy wbrew pozorom będzie troszkę, a że zbliżają się ciemne, chłodne wieczory, to <laughs> ogrzejemy się przy lutownicy. Trzymajcie się.